Siemano! Z tej strony Ditch. Tak jak obiecałem, dzisiaj kolejny odcinek openingu skrzynek z otchłani. Mamy niedzielę. Właśnie skończyłem zbieranie skrzyneczek. Jak widzicie, znów mam 6 unikatowych oraz 2 heroiczne skrzynki z otchłani. No i kurczę, dzisiaj liczę na to, że będą po raz kolejny ciekawe dropy. Kto wie, może będzie nawet ilega. I tak jak już mówiłem na pierwszym odcinku, filmy z openingu skrzynek będą się pojawiały w środę oraz niedzielę. No,
Shiffrin uzyskała najlepszy czas w obu przejazdach i o blisko 1,5 sekundy wyprzedziła drugą na podium Chorwatkę Zrinkę Ljutić.
a nie, przepraszam, co tydzień w niedzielę. Porąbało mi się, sorki. No, co tydzień w niedzielę będą się pojawiały filmy z openingu takich skrzyneczek, aż do końca sezonu. No, także zaczynamy. Pierwsza skrzynka unikatowa. No i mamy 9412 punktów ulepszenia. Heroiczne, fajnie. Także kurczę, wróżba całkiem niezła. No. Także super. Jedziemy dalej. Kolejna skrzynia. No i kolejne punkty ulepszenia. Świetnie. Będzie po raz kolejny do ulepszenia dwuręki na 45 heroicznej. O, tej tutaj. Samosąd Mściciela. Także ulepszymy to sobie od razu. No i mamy plus 3, git. No, jest już plus 3. Superancko. Kolejna skrzynia. Ja pierdaczę, znowu. Znowu to samo. Kurde. Jak tak dalej pójdzie, to kurczę, w przyszłym tygodniu już będę miał na plus 5 tą dwurękę. No. Kolejna skrzynia. No i niestety już teraz nie jest tak ciekawie. Unikatowy pierek. No trudno, ale te unikaciki też sobie wrzucę do ulepszania tej dwuręki. Kolejna skrzyneczka. No i mamy... O kurczę, teleport na Nizinę Wieśniaków. Zielonkawy śluz z otchłani. Heroiczny teleport. Także super. Będzie do Niziny Wieśniaków, jak będę chciał iść do Nithal czy coś. No. Także lecimy dalej. Ostatnia unikatowa skrzynia. No i mamy kolejne punkty ulepszenia. Fajnie. Także jedziemy. Ulepsz.
No i spoko. Mamy już prawie na plus 4 ulepszoną tą dwurękę. No i zostały dwie ostatnie, kurcze, heroiczne skrzyneczki. Zróbmy sobie podgląd zawartości. I tutaj mamy szansę, kurczę, już naprawdę na legendę. Na taką koronę na przykład z klątwą, która bardzo by mi się przydała. Lub na taki, kurczę, zaśpiew, chociaż w sumie ten zaśpiew nie jest jakiś super. Ulepszenie legendarne. No i oczywiście heroiki, nie? Oczywiście heroiki. No to jedziemy w takim razie. Pierwsza skrzynia, uwaga. No i niestety mamy, kurczę, kolejne punkty ulepszenia. A liczyłem na legę. Liczyłem na legę. No. No i kurczę. Ostatnia skrzynia. Uwaga. Zostawcie łapkę w górę i suba. I otwieramy. Ostatnia skrzynia. 3, 2, 1. No i kurczę, no niestety. Eteryczna zbroja z otchłani. Ale w sumie nawet chyba lepsza od tej. Zaraz sobie ją porównamy. Tak, jest lepsza. Także robimy sobie, kurczę, szybką ekstrakcję. Ekstrakcja, proszę bardzo. I jedziemy. Wykonaj. No i ulepszanie. Ulepszamy eteryczną zbroję. No i kurczę, spoko. No. I mamy to, kochani. I jeszcze dwuręka. Ulepsz. No i proszę bardzo. Już prawie na plus 4 mamy tą dwurękę. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, kochani. No. Mam nadzieję, że opening wam się podobał. No i do zobaczenia za tydzień. W kolejną niedzielę, kiedy będę miał kolejne 6 unikatowych i 2 heroiczne skrzyneczki. No. Pozdrawiam was ja, Ditch. No i trzymajcie się. Ronsia.